Teraz czytam wasze komentarze. No była taka fajna sytuacja z tymi dzikami. Ja chciałam od razu wyjaśnić jedną rzecz. Ja żadnego chleba, pieczywa, nic dzikom nie przyniosłam. Tam po prostu pod blokiem sąsiedzi dokarmiają dziki. To nie było nasze pieczywo, nie żadne rzeczy. My je dokarmiamy, jak mamy jakieś żołędzie, czy takie jakieś gałązki. No generalnie to ja tych dzików nie karmię, ale po prostu było tam kilka osób, widzieliście. I pod balkonem. Przepraszam was, ja się trochę podmaluję, bo ja nie lubię być niepomalowana na live'ie.
Film ten jest zapisem z live'a Eli Gawin i oba wydarzenia dzieli mniej więcej godzina. Postrach Zakrzówka bez oporu. W biały dzień w żywe oczy okłamuje swoich wiernych widzów.
Ja żadnego chleba, pieczywa, nic dzikom nie przyniosłam. Ja żadnego chleba, pieczywa, nic dzikom nie przyniosłam. Troszkę bułeczek. Słuchajcie, jesteśmy pod moim domem. Cześć. W ogóle się nie uczesałam, nie pomalowałam. Jestem pod moim domem w Krakowie. Dam im troszeczkę chlebka, no trudno. Dam im troszeczkę chlebka, no trudno.
Na oczach dziesiątek ludzi dokarmiała dziki, które przez właśnie takie zachowanie na stałe zbliżają się do osiedli i później trzeba je niepotrzebnie odstrzeliwać. Co najważniejsze, Gawinowa zdaje sobie z tego sprawę. Na osiedlu, na którym mieszka, średnio co pięćdziesiąt metrów znajduje się tabliczka, na której widnieje zakaz dokarmania dziczków. Wiemy o tym, bo widzieliśmy je na własne oczy. Emerytka zatem z pełną świadomością łamała regulamin osiedla.
Witajcie kochani widzowie, tutaj Ela Gawin. Jesteśmy pod moim domem, dosłownie tutaj za płotem widzę to z balkonu.
Warto również zwrócić uwagę, czym właściwie Elka karmiła zwierzątka. Rzucała im jakieś stare pieczywo, które pewnie znalazła gdzieś w burdelu za lodówką. Nie jest to pokarm odpowiedni dla tych zwierząt.
Yy...
Tam po prostu pod blokiem sąsiedzi dokarmiają dziki. To nie było nasze pieczywo, nie żadne rzeczy. My je dokarmiamy, jak mamy jakieś żołędzie, czy takie jakieś gałązki. No generalnie to ja tych dzików nie karmię, ale po prostu było tam kilka osób, widzieliście. I pod balkonem. Mam parę bułeczek. Zaraz wam pokażę.
Chodzę, czy nagrywa pani?
Proszę, proszę iść.
Oczywiście Elka nie mogła nie ulec swojej manii polegającej na nagrywaniu osób bez ich wiedzy i upubliczniania ich wizerunku. Dziecko, które Elka zaczęła nagrywać, upewniło się przed, że Elwira nic i nikogo nie nagrywa. Emerytowana pani fotograf oczywiście zaprzeczyła, a później usiłowała nagrać dziecko. Po raz kolejny przestrzegam was przed nawet zbliżaniem się do tej kobiety. W każdym momencie może zrobić wam zdjęcie, a później gdzieś upublicznić.
A gdzie te maluszki poszły? O, tutaj są maluszki. Tutaj są maluszki. A co to orzeszki?
Żołędzie.
Aha, zjedzą?
No bardzo lubią podobno.
Tak?
Zresztą widać.
Na koniec wyparła się absolutnie wszystkiego. Nie karmiła zwierząt, to inne obce osoby. A jeśli już karmi, to jakimiś patykami, cokolwiek to znaczy. Wmawiała takie brednie osobom, które widziały jej niecne poczynania. Po raz kolejny Elka myśli, że ma jakiś magiczny wpływ na rzeczywistość. Że jej słowa mają magiczną moc sprawczą, potrafią zakrzywić rzeczywistość i wszystko, co powie, staje się prawdą, automatycznie negując rzeczywisty stan wydarzeń. Miejcie na uwadze, jak kłamliwa jest Ela Gawin, że bez krzty oporu potrafi w biały dzień bezczelnie wszystkich okłamać. Miejcie to na uwadze, oglądając jej inne produkcje i czytając wysrywy.